Te 3 lata to jest taki moment, taka granica, kiedy już pojawia się w takiej dziecięcej, małej głowie, co tak naprawdę jest dobre, a co złe. To jest oczywiście związane z tym, że dziecko poznaje pewnego rodzaju normy społeczne, którymi jest otoczony.
Mhm. Mhm.
To jest związane z tym, w jakim środowisku dorasta i to też jest troszeczkę, zaczyna być spójne z tym, jakie my mamy wartości jako rodzice.
Mhm. Egocentryzm charakteryzuje się tym, że dziecko skupia się tylko i wyłącznie na sobie, na swoich potrzebach i to, co ono czuje i to, co ono chce, jest najważniejsze. I to jest normalne. To jest rozwojowe i nie możemy wymagać od dziecka trzyletniego, żeby ono wczuło się w emocje innej osoby.
Dzień dobry Państwu, witamy jak zawsze w poniedziałek o godzinie 18:00. Kolejny odcinek Rozmów Terapeutycznych. Witam Cię, Aniu.
Dzień dobry.
No, dzisiaj będziemy kontynuować temat też sprzed tygodnia. Zaczęłyśmy trochę taki wstęp odnośnie właśnie rozwoju emocjonalnego dzieci. Mówiłyśmy o tym, jak to jest, jak dziecko idzie do żłobka i co się z tym wiąże. Na dzisiaj chciałybyśmy przejść trochę dalej, czyli już do tego etapu przedszkolnego, czyli powiemy dzisiaj trochę o trzylatkach, czterolatkach, i pięciolatkach, dokładnie.
Mhm. I pięciolatka. Tak.
No, trzeba powiedzieć, że to jest te 3 lata to jest taki moment, taka granica, kiedy już pojawia się w takiej dziecięcej, małej głowie, co tak naprawdę jest dobre, a co złe. To jest oczywiście związane z tym, że dziecko poznaje pewnego rodzaju normy społeczne, którymi jest otoczony.
Mhm. Mhm.
To jest związane z tym, w jakim środowisku dorasta i to też jest troszeczkę, zaczyna być spójne z tym, jakie my mamy wartości jako rodzice.
Mhm.
Więc dziecko to już zaczyna to dostrzegać. Natomiast no, trzeba powiedzieć, że to jest ciągle cały czas wiek, w którym jednak ten rozwój emocjonalny trzeba wspierać, trzeba pomagać w regulacji emocji, trzeba pokazywać, w jaki sposób najlepiej emocje regulować.
Mhm. Mhm.
I no, możemy trochę to tak zebrać, jakie są takie charakterystyczne cechy dla tego rozwoju emocjonalnego trzyletniego dziecka.
Mhm. Ja myślę, że możemy sobie tak zrobić takie krótkie podsumowanie, że ten pierwszy taki etap, o którym mówiliśmy, to jest taki etap, gdzie ten rozwój emocjonalny kształtujemy poprzez bycie aktywne przy dziecku. A jak już wchodzimy w ten etap przedszkolny, to tutaj możemy tak realnie zacząć aktywnie ten rozwój emocjonalny kształtować. Czy już wchodzą takie bardziej świadome i namacalne działania, możemy tak powiedzieć. Ale ten trzylatek to jest taka istota, która się cechuje egocentryzmem. I to jest taka cecha, która o której my musimy pamiętać, jeżeli mówimy o emocjach dziecka i o tym, co wymagamy, czy co uważamy za normę w tym okresie. Egocentryzm charakteryzuje się tym, że dziecko skupia się tylko i wyłącznie na sobie, na swoich potrzebach i to, co ono czuje i to, co ono chce, jest najważniejsze. I to jest normalne. To jest rozwojowe i nie możemy wymagać od dziecka trzyletniego, żeby ono wczuło się w emocje innej osoby albo odroczyło, że chce coś i musi poczekać. To absolutnie na tym etapie nie działa. Dzieci nie są w stanie przyjąć cudzej perspektywy, są impulsywne w reakcjach, bardzo labilne, nie rozumieją konsekwencji. Dlatego mamy takie dziecko, które przychodzi do przedszkola, zderza się z nową rzeczywistością. Tutaj rozwój emocjonalny bardzo wiąże się z rozwojem społecznym, bo dziecko wchodzi w takim swoje nowe społeczeństwo. Mówimy, że trzylatki jeszcze nie bawią się z dziećmi, tylko obok dzieci, ale już zaczyna się ten proces zabawy z powolutku rozwijać.
Obok dzieci.
Przez co wchodzą konflikty, wchodzą trudne emocje, no bo ja widzę tylko swoje potrzeby, a nagle ktoś coś ode mnie chce. No i jak? Ja chcę teraz natychmiast, więc tupię nogą i krzyczę. I tak wygląda prawidłowo rozwijający się trzylatek.
I stąd to słynne trzeba się dzielić, że jeżeli będę zmuszała moje dziecko do dzielenia się zabawkami w wieku właśnie 2 czy 3 lat, to na pewno z niego wyrośnie dorosły, który będzie wszystkim pomagał.
Mhm. Mhm.
To nie do końca tak działa, aczkolwiek no, pierwsze próby zwrócenia uwagi, że ponieważ zabrałeś zabawkę koledze, to zobacz, on jest smutny, zobacz, płacze, to znaczy, że odczuwa smutek.
Mhm. Mhm.
Więc takie pierwsze już takie no, proste dialogi i zwracanie uwagi na to, że moje zachowanie może wpływać na zachowanie innych osób.
Mhm.
Tak samo w drugą stronę, tak, że zachowanie innych może też wpływać trochę na moje emocje.
Mhm.
No, bardzo prosty sposób, przystępny dla takiego trzylatka.
Mhm. Dokładnie tak. Czyli mam takiego trzylatka, on wchodzi w to środowisko, próbuje sobie te emocje nazywać. Na razie jeszcze bardzo powoli i na razie to jeszcze bardziej my nazywamy niż on nazywa.
Tak.
No i trzylatek przychodzi do następnej grupy, mamy czterolatka.
Mamy czterolatka. Mhm.
I tu już możemy powiedzieć, że jeżeli ten rozwój emocjonalny jest prawidłowo zaopiekowany, to jest szansa na to, że ten czterolatek rozpozna swoje emocje, zacznie rozpoznawać emocje drugiej osoby, czyli pojawia się ten moment, kiedy zaczyna rozwijać się empatia.
Mhm.
To, że ona się zaczyna rozwijać, oczywiście nie jest równoznaczne z tym, że ona jest w pełni rozwinięta i w każdej sytuacji dziecko jest w stanie wczuć się dokładnie tak i wczuć się w emocje drugiej osoby, ale to już powinno takimi małymi kroczkami się zbliżać.
Będzie w stanie odroczyć jakąś taką swoją reakcję.
To, co jest ważne u tych czterolatków, to jest to, że chociaż ta labilność emocjonalna jeszcze bardzo występuje, to pojawiają się takie pierwsze pojedyncze sytuacje, kiedy no, jestem w stanie troszeczkę się wstrzymać i czterolatki zaczynają prosić o pomoc. Czyli jeżeli my dużo z tymi dziećmi wcześniej rozmawialiśmy o emocjach, pokazywaliśmy, jak można je przeżywać, to dziecko jest w stanie zauważyć, że jestem smutny i mogę przyjść do osoby dorosłej czy do rodzica i powiedzieć: przytul mnie, bo jest mi źle. Czyli to jest ten taki moment, kiedy my możemy zauważyć, że mamy sukces w tym wspieraniu dziecka w rozwoju emocjonalnym. Także to jest ten, tak ja się śmieję troszeczkę, że ten czterolatek już zaczyna być takim człowiekiem, z którym możemy o tych emocjach realnie porozmawiać. Chociaż to jest dopiero oczywiście bardzo początek tej drogi i nie możemy wymagać, żeby ta rozmowa o emocjach była na takim poziomie, jak na poziomie dorosłego z dorosłym.
No to jest, trzeba powiedzieć, że zdolność no, odraczania, może innego słowa użyję, nie chodzi o odraczanie, ale zdolność w jakiś sposób hamowania emocji, które nie są akceptowalne społecznie w danym momencie, to jest umiejętność bardzo, bardzo ważna i ona się kształtuje tak w 100% w bardzo późnym wieku.
Mhm. Mhm.
Nie muszę tutaj przypominać, że część dorosłych nie ma w ogóle takiej cechy i nad swoimi emocjami nie do końca panuje, co moim zdaniem też jest związane z tym, że nie do końca wiem, skąd one pochodzą.
Mhm.
Czyli nikt mnie nie nauczył i nikt mi nie powiedział, że dana sytuacja może wywołać takie emocje, że moje myśli mogą wywoływać emocje i tak naprawdę czasami te emocje są poza kontrolą właśnie też i u dorosłych.
Mhm.
Więc to, co powiedziałaś, jest bardzo ważne. Jeżeli dziecko prosi o pomoc, ponieważ nie wiem, jak sobie poradzić, ale przychodzę do ciebie, bo wiem, że u ciebie będzie właśnie to ukojenie, będzie ten spokój. To jest bardzo ważne, że zwraca się właśnie do dorosłego, a będzie się zwracało wtedy, kiedy będzie czuło bezpieczną przestrzeń.
Mhm. Mhm.
Czyli wtedy, kiedy będzie czuło, że moje emocje są moje, moje emocje należą do mnie i moje emocje są ważne.
Mhm. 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 A podstawą tego jest ten pierwszy etap, o którym mówiliśmy w poprzednim odcinku, tak?
I moje emocje są zauważane.
Czyli wtedy budowaliśmy po to, żeby teraz móc z tego czerpać.
I też kolejna rzecz, że za emocje nie dostanę kary, nie zostanę ukarana w jakiś sposób.
Mhm. Mhm.
Tylko ktoś mi wytłumaczy, powie, z czego to się bierze i jakąś tam pomoc zaoferuje, głównie właśnie przez tą obecność i taki wstępny, prosty dialog.
Mhm. Mhm. U czterolatków też jest jeszcze taka jedna cecha, którą myślę, że warto wspomnieć szybciutko, że one poza tym, że te emocje okazują na zewnątrz, czyli potrafią na przykład kogoś uderzyć, popchnąć w taki impulsywny sposób, to one emocje też kierują na siebie i pojawiają nam się takie rzeczy jak kręcenie włosów, skubanie skórek, obgryzanie paznokci. To takim sposobem właśnie dzieci czteroletnie mogą okazywać, że tych emocji w nich jest za dużo i nie są w stanie sobie tego rozładować.
No i też tego rodzaju czynności, czy nawet już nawet nawyki później możemy powiedzieć, no one są takim dziecięcym i też takim trochę nie, znaczy na ten moment adaptacyjnym sposobem radzenia sobie z trudnymi emocjami, bo obgryzanie paznokci daje mi pewnego rodzaju ulgę. Czyli ja na pewien moment tej ulgi doznaję w tych silnych emocjach. No natomiast no, w perspektywie jakby dłuższego czasu, no to nie będzie to dobre. Więc tego typu zachowania też powinny być pewnego rodzaju wskazówką dla rodzica, że dzieje się coś takiego z dzieckiem i tak jakby dziecko mówiło, nie radzę sobie, nikt mi nie pomaga, w związku z czym znalazłem sobie sposób, który mi na ten moment pomoże. Czyli na przykład zaczynam obgryzać paznokcie. Natomiast to jest sygnał, że jakieś potrzeby nie są zaopiekowane albo zdarzają się sytuacje, z którymi sobie kompletnie nie radzę. Nie wiem, co się ze mną dzieje, a to jest jedyny sposób dla mnie wyregulowania emocji. Czyli w ten sposób czuję, że czuję się lepiej, czuję się może trochę spokojniej. Czy to o czterolatkach coś jeszcze, Aniu, powinniśmy?
Myślę, że to są takie najważniejsze rzeczy, o których warto pamiętać, jeśli chodzi o czterolatki, z takim podkreśleniem tego, że ta norma jest szeroka, tak? I to nie musi wystąpić dokładnie w czwarte urodziny czy w połowie czwartego roku życia, tylko że to jest taki zarys pewnego schematu, według którego dzieci w tym okresie, w tym zakresie rozwoju emocjonalnego się rozwijają.
Też trzeba pamiętać, że część dzieci, bo my tu oczywiście mówimy o dzieciach neurotypowych, ale też myślę, że warto wspomnieć, że jest spore grono dzieci, które ma różnego rodzaju ograniczenia, które są związane z zaburzeniami neurorozwojowymi. No, nie zawsze dostrzeżemy, że coś jest nie tak. No ale jeżeli pewne sytuacje trudne powtarzają się, na przykład w kontekście społecznym i są bardzo intensywne, no to też jest jakby dla nas sygnał, że być może warto się przyjrzeć takiemu dziecku w kontekście chociażby integracji sensorycznej, a może innych troszeczkę takich trudności, które dziecko ma. No bo też trzeba pamiętać, to też zawsze w rozmowach z rodzicami mówię, że jeżeli weźmiemy takie nadwrażliwe dziecko na kilkugodzinne zakupy do centrum handlowego, gdzie jest bardzo dużo świateł, gdzie jest muzyka, gdzie jest bardzo dużo ludzi i to dziecko będzie kładło się na na podłodze krzyczało i tupało, to będzie związane z tym, że jest po prostu przebodźcowane, za dużo różnych bodźców dociera do takiego małego ciała i też no, jest to związane z tym, że będę jako małe dziecko będę właśnie sfrustrowany, będę zdenerwowany. Więc też nie oczekujmy od maluchów, że w każdej sytuacji będą zachowywały się spokojnie, grzecznie i w sposób taki akceptowalny społecznie. Tylko może to być dla nas sygnał, że jednak no, zabieranie na zakupy takiego malucha, no akurat to nie jest dla niego.
I odnosząc się do tego, jakby patrząc w ogóle na ten okres też przedszkolny, miejmy z tyłu głowy, że emocje, które pojawiają się w naszych dzieciach, często też mogą być związane z fizycznymi dolegliwościami, które mają, a o których nie są w stanie powiedzieć. Jedną stroną jest na przykład przebodźcowanie przy zaburzeniach integracji sensorycznych, ale wystarczy to, że nasze dziecko jest alergikiem, a nie każda alergia ma tak się objawia, że my jesteśmy w stanie ją zauważyć od razu. Ona może drażnić organizm od środka, tak nazwijmy to kolokwialnie. I to dziecko też będzie takie sfrustrowane, pobudzone, ono nie będzie wiedziało, co się z nim dzieje i te emocje takie trudne w przeżywaniu będą się pojawiały. Może mieć problem ze wzrokiem lub ze słuchem.
Lub ze słuchem na przykład.
I takie dziecko nam nie powie, mamo, ja źle widzę, bo ono nie wie, jak powinno widzieć, ale będzie się bardzo męczyło, jeżeli chodzi na zajęcia, tak, czy do przedszkola, czy w domu próbuje coś robić, jakieś, nie wiem, czy zabawy, czy układa klocki, czy puzzle, czy rysuje. No widzi, że właściwie widzi, bardziej czuje, że bardzo dużo energii potrzebuje włożyć w to, żeby coś takiego było w stanie zrobić. I to też będzie powodowało jego emocje. Więc te emocje są powiązane nie tylko z taką sytuacją tu i teraz, tylko w ogóle z takim zdrowotnym funkcjonowaniem naszych dzieci.
Tak, bo trzeba powiedzieć, że jakby człowiek funkcjonuje w kilku takich strefach, można powiedzieć.
Mhm.
Jedna strefa to jest ta strefa biologiczna, to jest nasze ciało. I oczywiście wszystkie te strefy na siebie wpływają.
Mhm.
To, co powiedziałaś, może być jakaś alergia, może być jakaś dolegliwość, która jest typowo biologiczna, ale dziecko o tym nie powie, nie będzie potrafiło w żaden sposób tego zwerbalizować i będzie to wpływało na stan psychiczny.
Mhm. Mhm.
Też ta sfera społeczna, która nas otacza, to też na nas wpływa.
Mhm.
Nie wszystkie dzieci są gotowe w wieku 3 czy 4 lat dobrze funkcjonować w takiej społeczności na przykład przedszkolnej. Może to być też trochę za trudne dla niektórych dzieci, więc to też będzie wpływało na jego stan psychiczny i też i na biologiczny, czyli na to, jak się czuje moje ciało, prawda?
Mhm. Mhm.
Cóż, czterolatki, I co?
I potem mamy pięciolatki, które już mówimy, że są w stanie tak modelować to swoje zachowanie w sposób akceptowalny społecznie. Czyli one już wiedzą, co można, nie można, może co wypada, co nie wypada. Mają taką świadomość tego, że są pewne zachowania, które nie są akceptowalne, ale że mogą w jakiś inny sposób okazać te swoje emocje i swoje przeżycia. No i tutaj też taka gwiazdka, to, że one to wiedzą, to nie znaczy, że zawsze będą w stanie odwołać się do tego i wprowadzić to w życie. Ale już ta świadomość się pojawia coraz większa, ta labilność emocjonalna, czyli to przeskakiwanie ze skrajnej radości w skrajny płacz i za chwilę znowu skrajna radość, już jest takie trochę złagodzone. Te emocje już tak bardziej płyną, niż wystrzeliwują nam, więc wydaje nam się, że jest tak trochę łatwiej. Ale z drugiej strony, no to jest też taki czas intensywniejszego nawiązywania relacji społecznych, czyli już takie może jeszcze nie przyjaźnie, ale takie relacje rówieśników zaczynają być bardziej intensywne, a to też wiąże się z różnymi trudnymi emocjami, więc z jednej strony mamy taki obszar, w którym wyciszamy te emocje, ale z drugiej strony wchodzimy w sytuacje, które będą nam te emocje pobudzały.
Czyli pięciolatek można powiedzieć, że będzie już wstępnie wiedział, że moje zachowanie, to co robię, wpływa na drugą osobę. Będzie już mniej więcej potrafił połączyć, że jeżeli popchnę kolegę albo zabiorę zabawkę, to wywoła określony skutek i już mniej więcej będzie potrafił troszeczkę się powstrzymywać przed takimi sytuacjami, ale mówię, będzie próbował. No i teraz myślę sobie znowu też o tym, nieraz wspominałyśmy, o tym, jak wygląda proces uczenia się. O tym, że w tym procesie uczenia się też są ważne wzmocnienia pozytywne, wzmocnienia negatywne też występują, więc wydaje mi się, że też warto, żeby rodzice, jeżeli widzą, że dziecko sobie z jakąś sytuacją fajnie poradziło, warto zwrócić uwagę i ją opisać i nazwać. I powiedzieć, że stało się coś bardzo fajnego i zobacz, wasza relacja się fajnie układa. Oczywiście tu brakuje mi jakiegoś konkretnego przykładu, natomiast powiedzenie, no fajnie, super zrobiłeś, to jest trochę za mało. Że warto opisać sytuację, w której dziecko zachowało się właśnie w sposób taki no, akceptowalny społecznie. No bo też, tak jak mówię, no cały czas jesteśmy otoczeni przez środowisko rodzinne, my Mamy jakieś środowisko właśnie w pracy, a dziecko z kolei nie ma pracy, tylko ma to środowisko właśnie przedszkolne.
Mhm.
Więc no też <clears throat> oczywiście duża rola pedagogów i pedagodzy też jakby starają się na tych wzmocnieniach pozytywnych pracować, no bo wtedy mózg koduje sobie taką informację, że to było okej, to było fajne.
Mhm. Mhm.
Tylko mówię opisowo, zawsze jest za co pochwalić, nawet jeżeli ktoś się powstrzymał przed jakimś zachowaniem, które było trudne, to też jest moment, żeby pochwalić, tylko właśnie w sposób taki opisowy.
Mhm. Mhm. Mhm.
Czyli mówimy już jakby różnica z tymi czterolatkami, sobie podsumowałyśmy, jest taka, że oczywiście widać, że te dzieci już widzą, że ich zachowanie wpływa na innych. A propos interpretacji wyrazu twarzy, to już pięciolatek powinien mieć taką umiejętność, żeby móc rozróżnić z wyrazu twarzy, kto jest smutny, kto jest wesoły, kto jest zły.
Mhm.
Jeżeli tego nie rozróżnia, no to też jest jakby sygnał dla nas, żeby poszukać jakiejś porady u psychologa czy u pedagoga, prawda?
Mhm. Tak, bo i na podstawie wyrazu twarzy, i na podstawie tonu głosu, takiego ogólnego zachowania, te pięciolatki powinny jakby dopasować sobie to, co widzą, z tym, co ktoś może czuć, tak?
Mhm.
To jest taki bardzo ważny krok w tym rozwoju emocjonalnym.
Mhm.
No i on właśnie bardzo przekłada się na tą możliwość nawiązywania i rozwijania relacji, która jest dzieciom bardzo potrzebna, bo tutaj widzimy, jak duży w przedszkolu jest przeskok między tym dzieckiem trzyletnim, który przychodzi i bawi się obok drugiego, i tam interakcji jest tylko tyle, ile zabierzemy z jednej strony na drugą klocek, ale tam nie ma żadnego planu, żadnego takiego scenariusza zabawy, a te pięciolatki już są w stanie ustalić jakieś takie swoje wspólne cele w tej zabawie.
Mhm.
I no to też pokazuje, jak to niby tylko 3-4 lata, to jest ogromny przeskok w funkcjonowaniu dziecka. I pamiętajmy, że przez to, że ten rozwój jest tak bardzo intensywny, tych wyzwań jest bardzo dużo. Więc te emocje się będą pojawiały i to jest normalne, że one się będą pojawiały. I dużo mówimy o tych trudnych emocjach, ale ja też bardzo apeluję o to, żebyśmy zauważali też te pozytywne emocje, te, które są miłe, przyjemne i które chcielibyśmy, żeby nasze dziecko jak najwięcej przeżywało. Cieszmy się razem z nim, z jego sukcesów. Jakby pokazujmy mu, że to, że ono jest zadowolone, że jest podekscytowane, że na coś czeka, że coś mu sprawia przyjemność, to jest super. I to starajmy się też rozwijać.
Tak, i żeby też dziecko dorastając wiedziało, że każda emocja jest potrzebna I myślę sobie z perspektywy dorosłego, który jest w kryzysie psychicznym, bardzo często tacy dorośli mówią, że jak byłem mały, to nie mogłem się smucić, bo wtedy tata był bardzo zły i mówił, że jestem beksą, dlatego starałem się nie płakać, dlatego starałem się nie odczuwać smutku, ale smutek też jest jakąś wskazówką.
Mhm. Mhm. Mhm.
Albo na przykład w moim domu nie można było się złościć.
Mhm.
No i wydaje się, że z jednej strony, że jest to nic wielkiego, że no, próbuję wychować dziecko na takie, które będzie umiało się zachować i poradzi sobie, więc nie okazuj złości, tylko w zastępstwie coś innego, ale okazuje się, że ta złość też jest potrzebna.
I poradzi sobie w życiu. Mhm.
Złość jest też taką emocją, która jest bardzo energiczna.
Mhm.
Jest emocją życia. I czasami jest tak, że dzieci, które są, no nie chcę powiedzieć w depresji, bardzo często okazują dużo złości, są takie właśnie dysforyczne, bo bardzo chcą właśnie do tego życia.
Mhm.
Chcą być w tej energii, a złość daje energię i zachowuje nas przy życiu.
Mhm.
Zabezpiecza takie maluchy przed takim zapadnięciem się w takie naprawdę grząskie bagno depresji. Więc dziecko, które jest cały czas takie właśnie drażliwe, zdenerwowane, to też jest sygnał, że coś jest nie tak, więc trzeba poszukać pomocy fachowca.
Mhm.
I tu byśmy zrobiły sobie kropkę, bo no sześciolatki to już będzie trochę już wiek szkolny, bo to już jest taki moment, kiedy uczymy się już trochę w sposób taki szkolny.
Mhm. Tak, to już zerówka.
Tak,
Bardzo często teraz zerówki są przeniesione właśnie do budynku szkoły, więc to jest znowu taki moment, kiedy dzieci zmieniają swoje środowisko i już są szkolniakami.
dokładnie. Więc zapraszamy za tydzień na godzinę 18. Powiemy sobie właśnie, jak to wygląda w tych pierwszych szkolnych latach. Także dziękujemy i do zobaczenia za tydzień.
Dokładnie tak. Do zobaczenia.